Po ostatnio dość wątpliwej przyjemności bycia menadżerem Chelsea potrzebuję klubu, który faktycznie ma potencjał na to, żeby absolutnie zdominować wszystko, a nie wszystko w nim jest idealnie poukładane, więc dzisiaj Barcelona. Do pokonania mam dziewięć najlepszych lig na świecie, plus Ekstraklasa oraz wygranie trzech pucharów europejskich. W każdej lidze mam maksymalnie dwie szanse, w pucharach jednak gram w każdym sezonie, ale dopiero po wygraniu Ligi Konferencji mogę przejść do Ligi Europy i tak samo z Ligą Mistrzów. Po każdym zwycięstwie ligowym mogę dodać dwóch zawodników, ale jest ograniczenie oceny. Po pierwszej pokonanej lidze mogę zabrać piłkarza o ocenie max osiemdziesiąt trzy, po drugiej pokonanej lidze max osiemdziesiąt cztery, po trzeciej max osiemdziesiąt pięć i tak dalej. Po wygraniu pucharów mogę przetransferować jednego zawodnika, ale Liga Konferencji to osiemdziesiąt sześć, Liga Europy to max osiemdziesiąt osiem, a Liga Mistrzów to max dziewięćdziesiąt. Na pewno nie zakładam tak złego scenariusza z Dumą Katalonii, jak to było w wypadku The Blues, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że powalczymy tutaj z, z uśmiechem o też pokonanie wszystkich, bo to się jeszcze nie zdarzyło. Zaczniemy od tego oczywiście, żeby zobaczyć, jakie tu są najsłabsze. No patrzymy na ten skład i w teorii Barcelona tutaj nie wymaga aż tak bardzo naprawiania, więc czemu czasem nie wychodzi? Ferran Torres oczywiście tutaj wejdzie, Romeu zostanie zmieniony, nie czarujmy się, jego nie wiemy, ale się dowiemy. No dobrze, moi drodzy, zaczynamy sobie od tego, że formację zmodyfikujemy lekko, damy cztery trzy trzy płasko. Dzięki temu będziemy mogli bez problemu umieścić wszystkich naszych środkowych pomocników, którzy są no fenomenalni. I jak tak patrzę, gdzie będziemy wzmacniać, no to na pewno będą to skrzydła, na pewno będzie to defensywa troszeczkę. No i zależy też oczywiście, jak daleko dotrzemy, środek pola też będzie do wzmocnienia, chociaż i tak wiemy, że mamy tutaj fenomenalnych zawodników. Więc tak jak mówię, cel jest wygrać wszystko, zrobić, że Barcelona podbije każdą możliwą ligę, ale żeby rozpocząć na spokojnie, na rozgrzewkę Ekstraklasa i Liga Konferencji. Po Ekstraklasie, moi drodzy, idziemy zobaczyć, co tu się wydarzyło, więc teraz idziemy do tabeli. No i zakładam, że tutaj raczej będzie walka o pierwsze miejsce, bo oczywiście tak jest, Barcelona osiemdziesiąt punktów, cztery porażki. No spodziewałem się troszeczkę lepiej mimo wszystko, że pójdzie, ale to była rozgrzewka, tak? Rozgrzewka bez porażki byłoby lepiej, ale, ale jest ok. E, więc oczywiście idziemy, Puchar Kraju też wygrywamy, ale to nas nie interesuje aż tak bardzo, jak jeszcze czy Liga Konferencji zostaje zaliczona, bo jeżeli tak, no to od razu mamy jakieś tam wzmocnienie. Proszę bardzo, z Frankfurtem przegrywamy w finale. Barcelona faktycznie pojawiła się w finale, natomiast przegrywając, no to jest dla mnie lekkie zaskoczenie. Niemniej jednak, na spokojnie, troszkę mamy jeszcze w tej Lidze Konferencji szans, Ekstraklasa także pokonana, więc dwóch zawodników osiemdziesiąt trzy, którzy raczej będą patrzeć na nich jak wzmocnienie oczywiście do naszego składu, więc będzie troszkę kontrowersyjnie, bo na ławkę, albo w sumie nawet damy go chyba na chwilę do składu, będzie na środkowej obronie Ramos, osiemdziesiąt trzy overalla oczywiście, oraz Olivier Giroud, który ma być zastępstwem w razie czego dla Roberta Lewandowskiego, także osiemdziesiąt trzy oczywiście overalla. Niektórzy pewnie już są na mnie źli, trudno, trudno, to jest moje prowadzenie, ale też nie miałem za wielu opcji, tak? Od osiemdziesiąt cztery już gdzieś tam możemy patrzeć na faktyczne upgrade'y, Na razie jednak trzeba pokonywać kolejne ligi, więc tam zmierzamy. To teraz może, moi drodzy, do Ligi Tureckiej. Co wy na to powiecie? A gdy Barcelona walczy oczywiście w lidze tureckiej, jakkolwiek to nie brzmi, to moi drodzy, ja przejdę od razu do sedna z bardzo ważną informacją. Koniec z podatkami w Betclic. Od teraz podatki za graczy płaci właśnie Betclic. W przypadku wygranej przy zakładzie obstawionym za sto złotych przy kursie dwa zero gracz otrzymuje na konto dwieście złotych, a nie jak to kiedyś było sto siedemdziesiąt sześć. Promka obowiązuje codziennie, przez całą dobę, na wszystkie sporty, bez podatku. A że mamy teraz czas europejskich pucharów, no to na tym się oczywiście skupimy i pomyślimy, kto może wygrać. Oczywiście, moi drodzy, uprzedzam, że to są tylko i wyłącznie moje przewidywania i absolutnie nie muszą znaleźć się na waszych kuponach, bo oczywiście piłka nożna to jest forma rywalizacji, no i są tam nieprzewidziane zdarzenia. No to jeżeli chodzi o moje przewidywania, Borussia Dortmund kontra P S V Eindhoven, dla mnie no tutaj w meczu dalej przejść musi Borussia Dortmund. Nie widzę innej opcji, są faworytem i wydaje mi się, że nawet nie grając, remisując pierwsze spotkanie, tutaj muszą sobie poradzić. Jeżeli idziemy dalej, Atletico Madryt kontra Inter Mediolan, Inter jest na lepszej pozycji, żeby to wygrać, ale no musi się jeszcze postarać, więc tutaj sobie stworzyłem MyCombi, remis lub Inter Mediolan oraz powyżej półtorej bramki, no jedna bramka musi paść, tak? To jest moje zdanie, ale czy to będzie jeden jeden na przykład, czy może wygra Inter jedną bramką? Nie przewiduję tutaj Atletico, mimo wszystko wydaje mi się, że Inter sobie poradzi. Jeżeli chodzi o ostatnie tutaj, co mam, no to jest Slavia Praga kontra A C Milan, no i dla mnie, pomimo tego, że Milan wygrał w pierwszym meczu, to teraz także będzie chciał od razu zamknąć spotkanie, żeby nie dać nawet Slavii cienia nadziei. Więc A C Milan i to jest cały mój kursik, oczywiście bez podatku, moi drodzy, więc piękna sprawa. Pamiętajcie, moi drodzy, że wy także możecie grać bez podatku. Jeżeli jeszcze nie macie konta na Betclicu, a macie osiemnaście lat, to zachęcam was do założenia go z kodem Jcob, bo możecie grać, mówię, bez podatku codziennie, przez całą dobę, na wszystkie sporty. Dodatkowo w przypadku przegrania waszego pierwszego postawionego zakładu otrzymujecie cashback w postaci freebetu. Szczegóły oczywiście wszystkie w linku na dole. A teraz wracamy i zobaczmy, jak sobie poradziliśmy w kolejnej lidze. No dobrze, przed nami Liga Turecka. Zobaczmy w takim razie, co się dokładnie wydarzyło, czy możemy przechodzić dalej do tych wyższych celów, bo rozpędzamy się. No w lidze tureckiej nie zakładam, że Galatasaray, Fenerbahce i oczywiście Barcelona dziewięćdziesiąt siedem punktów, tutaj już naprawdę konkretne zwycięstwo. Cieszy mnie to, no ale oczywiście my też zmierzamy do Ligi Konferencji, bo chciałbym już do tej Ligi Europy trafić, żeby ta, ten poziom troszkę wzrósł, żeby było trudniej, chociaż teraz jeszcze się nie udało nam wygrać, ale teraz na spokojnie, jeden do zera, to nie, to jest takie delikatne zwycięstwo, ale oczywiście zwycięstwo. Więc, moi drodzy, bardzo dobry sezon. Turcja zaliczona, Liga Konferencji zaliczona, więc idziemy w górę, wspinamy się, tym razem Liga Europy oraz kolejna liga, ale zanim to oczywiście trzeba wybrać dwóch zawodników osiemdziesiąt cztery overalla i jednego osiemdziesiąt sześć, no bo przecież Liga Konferencji. No dobrze, to jeżeli chodzi o zawodników osiemdziesiąt cztery, to zabieram Kyle'a Walkera na prawą obronę i Kundę przeskoczy na środkową obronę oraz Merino, czyli środkowego pomocnika, który jest Hiszpanem, więc pasuje do hiszpańskiego tutaj klimatu, ale też raczej on będzie na ławce rezerwowych, no bo na razie co w środka nie mamy wzmacniać. Natomiast jeżeli chodzi o osiemdziesiąt sześć zawodnika, no to już jest mocne wzmocnienie, bo wybieram Phila Fodena, który idzie na lewe skrzydło za Ferrana Torresa i tutaj uważam, to już jest solidne wsparcie. Więc tak jak mówiłem, Ramos idzie na ławkę rezerwowych, e, tutaj zastępuje go Koundé, tak, a my mamy Kyle'a Walkera w tym miejscu, no i wydaje mi się, że jest to całkiem dobry wybór. Balde Na razie zostanie zamieniony. Merino. Zobaczmy, kto tutaj może być. Romeo zostaje zmieniony. Mamy, wzmacniamy tą ławkę bardzo mocno. Phil Foden tutaj, proszę bardzo. No i co? I wygląda to naprawdę, naprawdę solidnie. Wzmacniamy powoli. Ale teraz czas na ligę, weźmy belgijską. Tutaj nadal ulepszenia. Belgia, Belgia. Czym, czym to jest dla naszej Barcelony, która jeszcze nie dość, że jest tutaj już mocna, to jeszcze jest wzmocniona. A my oczywiście do grupy mistrzowskiej idziemy. Czekajcie, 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 bo tutaj wygraliśmy oczywiście w sezonie zasadniczym, ale nas playoffy interesują. Czy ja dobrze widzę, że w playoffach my nie wygraliśmy? Pierwsze problemy nam się zaczynają, moi drodzy. No nie sądziłem, że Liga Belgijska nas zatrzyma. Co tam się stało? Ja muszę zobaczyć ten zespół, jak to wszystko wygląda, no bo jestem, no Lewandowski bardzo dobrze. Jak sobie poradził Phil Foden? Ferran Torres. A gdzie jest mój Phil Foden? osiemnaście, no jak grał, to grał dobrze, siedemdziesiąt jeden oceny. Lepiej niż Ferran Torres, dlaczego komputer go wybierał? Halo. No, chyba za dużo zawodników nam się tu robi, więc trzeba będzie lekkie tutaj przesianie zrobić. No ale dobrze, idziemy do Ligi Portugalskiej. A nie, no jeszcze przepraszam, przepraszam, zanim przejdziemy dalej, trzeba zobaczyć, jak to wyglądało w tabeli Ligi Europy, bo może tam od razu wygraliśmy też i trafimy do Ligi Mistrzów, więc zobaczmy, Liga Mistrzów nas nie interesuje, Liga Europy. Uuu, Braga z nami wygrała w półfinale. No ten sezon nie jest udany. Zdecydowanie nie jest udany. Trzeba ponownie coś zagrać, Ligę Portugalską, w międzyczasie ja usunę paru zawodników, którzy i tak u nas nie grali, a tylko przeszkadzają. Tutaj Barcelona mnie już nie może zawieść. Musi Liga Portugalska być wygrana. Po prostu, no mamy tak dobry skład, że to jest niemożliwe, żeby w Lidze Portugalskiej nie wygrać. Widzowie, jestem w absolutnym szoku, nie wiem, co się dzieje. Dlaczego my tutaj mamy czwarte miejsce? No to miał być odcinek, gdzie po prostu wszystko jest absolutnie dominowane, wygrywane. Ja po Chelsea zaczynam mieć troszeczkę P T S D o tym wszystkim. Ale na szczęście Ligę Europy wygrywamy. Jeden zawodnik osiemdziesiąt osiem nas trafia w takim razie. I my idziemy prosto do Ligi Mistrzów. Jestem mega zadowolony z tego powodu. Natomiast czemu my nie potrafimy wygrać Ligi Belgijskiej i Portugalskiej? Co się wydarzyło w tutaj w składzie naszym? F C Barcelona, chcę zobaczyć, Frenkie de Jong jest. Phil Foden zagrał troszeczkę, Rafinha zagrał też nie najlepiej. Pedri zrobił szesnaście trzy. Co Robert Lewandowski robi? Co tu się dzieje? Giroud zagrał też trochę meczów, ale to nie jest, nie jest jakiś wybitny sezon. Czemu to nie chodzi w ogóle? Merino, Pedri i Gündogan. Dziwne te rotacje są i, i nie podoba mi się, jak to wygląda. Wracamy do Ligi Belgijskiej. No nie, nie wierzę, że to, nie, że to drugi raz tak wyjdzie. Ale oczywiście zanim to, trzeba wybrać zawodnika osiemdziesiąt osiem overalla do mocnego wzmocnienia. I jako że to jest max osiemdziesiąt osiem, to wykorzystam opcję obniżenia overalla troszeczkę i osiemdziesiąt siedem będzie to Bruno Fernandes, bo potrzebuję, mam wrażenie, kogoś bardziej kreatywnego. Znaczy niby Pedri świetnie, ale Gündogan do poprawy moim zdaniem. Więc oczywiście, tak jak powiedziałem, Gündogan zostaje zastąpiony Fernandesem, De Jong zajmuje miejsce Gündogana, to są i tak wszystko środkowi pomocnicy. De Jong niby ma to S P D alternatywne, chociaż mówię, tutaj trzech S P, no i to musi wypalić. To po prostu musi wypalić. Żeby prowadzić Barcelonę i obawiać się tego, <laughs> jak będzie wyglądał wynik w lidze belgijskiej, no to już jest wyższy poziom, no bo ale, ale zobaczmy, no nie, nie sądziłem, że do, do tego dojdzie. Jest, dobra, patrzę, grupa mistrzowska, no w Belgii to jest to, ale tutaj jest potężny, no i to jest, to mi się podoba, sześćdziesiąt trzy punkty, dziękuję bardzo, elegancko. Czy pierwsze miejsce to też, no też zajęliśmy pierwsze miejsce. Piękna, piękna sprawa, moi drodzy, Belgii, Belgia pokonana, zmierzamy z powrotem do Ligi Portugalskiej, bo ja, albo do Eredivisie, Albo do Eredivisie chodźmy, no tam, bo tam mamy dwie szanse jeszcze. Natomiast zanim to, no to oczywiście trzeba dobrać piłkarzy i zobaczyć przede wszystkim, zobaczyć przede wszystkim, jak nam poszło może w Lidze Mistrzów, może coś się zadziało dobrego, może Liga Mistrzów już zamknięty temat. Zamknięty temat, moi drodzy! Barcelona jak tylko trafia do Ligi Europy, jak tylko trafia do Ligi Mistrzów, od razu wszystko wygrywa. Po karnych, bo po karnych, zero do zera, bo zero do zera, ale wygrywamy i to jest najważniejsze. Dziękuję bardzo. To też oznacza zawodnika dziewięćdziesiąt overalla i tu zaczynamy już naprawdę piękną, piękną zabawę. No to wzmocnijmy nasz zespół. Zanim chciałem jeszcze zerknąć, jak wygląda ze statystykami, moi drodzy. Jak Robert Lewandowski fantastyczny sezon, tak wytłumaczmy mi ktoś, dlaczego Ferran Torres, który ma mniejszy overall, pokonał Phila Fodena, który no nic praktycznie nie grał. Ja, jak, jak to wszystko wytłumaczyć, nie? Jak to wszystko wytłumaczyć? No dobra, budujemy, budujemy dalej, a Bruno Fernandes? Okej, ale bez jakiegoś wielkiego, ale grał dużo. Dobrze, moi drodzy, zmieniamy formację, zmienimy formację, ale najpierw kogo oczywiście dorzucam? Za Ligę Mistrzów, dziewięćdziesiąt overalla Harry Kane. Już wiecie, co się, co się szykuje, Lewandowski i Kane będą e, napastnikami. E, dodatkowo jeszcze max osiemdziesiąt pięć overalla, no to będzie Bono oraz Di Lorenzo. Bono jako zapasowy bramkarz, bo nie mamy aż tak dobrego, przyda nam się. Phila Fodena zostawimy sobie, on ma S P O tutaj gdzieś, więc, więc zostawimy go tutaj. Fernandes, De Jong, Pedri także zostają. No Walker oczywiście zostanie zmieniony za Di Lorenzo, natomiast damy go sobie zaraz na ławkę, a tak jak mówiłem, Bono sobie pójdzie tutaj, Kyle Walker pójdzie sobie za Roberto oczywiście, no i jeszcze za może Gaviego, no chyba tak, trzeba tutaj wrzucić Ferrana Torresa, bo spisuje się naprawdę dobrze. No dobra, moi drodzy, Lewandowski, Kane, co może pójść nie tak? Czas na Ligę Holenderską. Liga Holenderska, moi drodzy, nie ma co zwlekać, nie ma co zwlekać. Liczę na pozytywny tutaj wynik, nie będę ukrywał, idziemy do miejsca czwartego Ajax, trzecie Alkmaar, a pierwsze zajmuje Barcelona, no i to mi się podoba, w końcu wygrywamy, pewnie możemy wracać do Ligi Portugalskiej, bo jestem przekonany, że tam będzie dobrze. Oczywiście no pucharów już nie musimy sprawdzać, bo wszystko wygraliśmy, ja tylko sobie zerknę, jak wyglądało tutaj rozłożenie bramek, dwadzieścia siedem Kane, trzynaście Lewandowski, no ale jeżeli będą się tak uzupełniać, to ja jestem jak najbardziej za. Nie wiem, jak to wyglądało z tymi środkowymi pomocnikami ofensywnymi, kto, tak, to, kto dokładnie tam wszedł, dlaczego Alejandro Balde na lewej obronie grał, kiedy mamy Cancelo, kiedy mamy Sergi Roberto. Przypominam, że mamy Kyle'a Walkera i Di Lorenzo. Jakim cudem Di Lorenzo zagrał mniej spotkań niż Sergi Roberto? Ach. No nieważne, wygrywamy, więc się nie za bardzo denerwuję. Wracamy do Ligi Portugalskiej, ale najpierw osiemdziesiąt sześć overalla, oczywiście, trzeba dodać kogoś. A dołączą do mnie Musiala i Militao, żeby mieć idealnie tego S P O, takim jaki powinien być, a nie Phil Foden, więc zobaczmy. Phil Foden zastępujemy Musialą, ten sam overall, ale pozycja bardziej odpowiednia. No i Koundé sobie zejdzie i wejdzie za niego Militao. Wzmocniliśmy skład, przynajmniej w moim mniemaniu. Więc teraz Liga Portugalska, no bez problemu powinna pójść. Zobacz. Portugalia, jesteś piękna, chociaż jeszcze nie byłem i chcę odwiedzić, natomiast nie denerwuj mnie proszę. Barcelona tutaj musi być na pierwszym miejscu, nie widzę innej opcji. Przechodzimy do miejsca piątego, czwartego Braga, trzeciego, dwa punkty. To była nasza druga próba, mamy porażkę w Portugalii. No nie wiem, jak to wytłumaczyć, naprawdę nie mam pojęcia, jak to wytłumaczyć. W takim razie boję się tego, ja jak z tym składem?
w ogóle podejść do dalszych lig, do Ligę. Barcelona powinna tu być absolutnie, Lewandowski strzela, Musiala strzela, Kane strzela, czyste konta jakieś tam są, chociaż no mnie Militao sześćdziesiąt siedem nie jest źle. Pedri może nie najlepiej, Bruno Fernandes tam przeciętnie. No moi drodzy, bywało lepiej. Dlaczego tak bardzo rozjeżdża nam się obrona? No nic, tutaj niewiele zdziałamy, więc zmierzamy do Ligę i tam powalczymy o zwycięstwo. Miało być pięknie, przyjemnie i potężnie, a tutaj proszę, Liga Portugalska zepsuła mi humor. Czy to samo zrobi mi Liga e, oczywiście francuska? Zobaczmy, idziemy do miejsca czwartego, Lille, miejsce trzecie, Lens, no czyli z P S G walczyliśmy o pierwsze miejsce, a pierwsze miejsce zdobywa Barcelona jednym punktem, tak jest! Mamy Ligę, nie wiem, czemu się aż tak cieszę, ale jakoś mnie to satysfakcjonuje, że się udało, więc mamy to zaliczone. Dobrze, dobrze, będzie zielono na tej naszej planszy, więc zmierzamy e, teraz oczywiście, żeby jeszcze zupgrade'ować to, co się tam działo. Zobaczę sobie tylko szybko na statystyki, e, bo formację zostawiamy. Kane bardzo ładnie, bardzo ładnie. Barcelona, zobaczmy, Kane dwadzieścia dziewięć bramek, Musiala, Musiala dobry transfer, Lewandowski też strzela, więc popatrzymy, co możemy ulepszyć. Czemu Balde cały czas gra? Ja tego Balde wyrzucam przecież. No dobrze, dwóch zawodników osiemdziesiąt siedem do mnie dołącza, będzie to Marquinhos i Osimhen jako zapas dla Lewandowskiego i Kane'a. Giroud oczywiście zejdzie troszeczkę niżej, Osimhena sobie tam wrzucamy, a na obronę za Araujo Marquinhos. Czas na Bundesligę. Ja, ja, zobaczmy, czy będą e, dobre wyniki. Tak, tak, moi drodzy, Bundesliga oraz nasze oczywiście barcelońskie przygody, katalońskie przygody, rzekłbym nawet. Czwarte miejsce to jest Leverkusen, trzecie miejsce to jest Bayern Monachium. Dla nas bardzo dobrze, a my walczyliśmy w takim razie z Dortmundem o to, żeby wygrać i pierwsze miejsce zajmuje Barcelona i to tak solidnie, konkretnie i pewnie, co najważniejsze, więc nasze transfery przynoszą zdecydowanie korzyść, co mnie bardzo cieszy. Więc moi drodzy, odhaczamy Bundesligę. Zobaczmy sobie na sezonik, jak to wszystko oczywiście wyglądało. Lewandowski, tak, poczuł się jak u siebie, no poczuł się jak u siebie, bo tych bramek nastrzelał trzydzieści bramek, no to jest powrót Lewandowskiego, zdecydowanie mu przysłużył. Harry Kane siedemnaście, Musiala dziewięć, no i teraz chodzi, Marquinhos ładnie, trzydzieści cztery mecze. No jestem zadowolony, słuchajcie, jestem zadowolony, niech to tak zostanie jak jest. Oczywiście mamy możliwość upgrade'u na osiemdziesiąt osiem i zerkniemy, co jest dostępne, ale składzik chodzi dobrze. Czas po, za chwilę po pokonaniu Bundesligi chyba na Serię A. Moi drodzy, osiemdziesiąt osiem zawodników nie ma za wiele, ale są tacy dwaj, którzy osłabią jeszcze rywala naszego potencjalnego w ostatnim sezonie, bo La Ligę zrobimy sobie na koniec, czyli Valverde i Bellingham. osiemdziesiąt osiem overalla, dwaj zawodnicy trafiają do naszego zespołu i jak to wygląda? Otóż oczywiście Musiala radzi sobie naprawdę dobrze, ale no Bellinghama tutaj chcemy widzieć, tak? No i Valverde moim zdaniem Pedri zostaje zmieniony i to zwiększamy ten overall na, na tyle, ile możemy, prawda? Fernandes jest, De Jong, Valverde, uważam, że też to będzie fantastycznie chodziło. Troszeczkę boję się tego, że za wysokie overale są w całym zespole, ale dam temu jeden sezon. Jest dobrze, więc nie zmieniajmy tego, dopóki się nie zepsuje, a teraz zmierzamy do Ligi Włoskiej. No to co? Serie A też będzie za pierwszym razem rozwalona przez naszą Barcelonę. Zobaczmy, zobaczmy, bo poprzednie ligi, te większe, poszły nam naprawdę dobrze. Chociaż te, te włoskie to jest zawsze przeprawa, prawda? Miejsce piąte.
No nie mogę. Te Włochy są przecież nie do pokonania. Jak, mój drogi, jak to zrobić? Przecież to jest niemożliwe, że we Włoszech zawsze nas pokonują. I to jaką różnicą? dwunastu punktów. Jak ich pokonać? Nie mam siły, nie mam siły do tego, bo nie rozumiem jakiegokolwiek bym zespołu nie wybrał. Chyba że muszę jakiś Juventus wybrać teraz, żeby wygrać. A nawet nie wiem, czy z Milanem nam się udało do końca. No nieważne, tak czy inaczej. Gramy w Premier League, jeżeli cokolwiek się nie wydarzy, potem wracamy do Serie A. Dobra, nie ukrywam, lecimy podbić Ligę Angielską. Ja coś czuję, że będzie dobrze. Coś czuję, że będzie dobrze, więc zobaczmy, czy faktycznie tak będzie. Zmierzamy do top sześć, bo tam musimy być. Jest Manchester United, mie-, mie-, miejsce piąte Liverpool, miejsce czwarte to jest Tottenham, miejsce trzecie to jest Manchester City, czyli walczyliśmy z Arsenalem o pierwsze miejsce. Zobaczmy, Arsenal czy Barcelona? Wielkie pytanie. Uwaga, Barcel... Coś mówiłem, czułem, że będzie dobrze. osiemdziesiąt cztery punkty, duża przewaga, bardzo mnie to cieszy, czyli ta Liga Włoska jest po prostu mega ciężka, a jeżeli chodzi o strzelone bramki, no to mamy tutaj, zobaczmy, dwadzieścia pięć Kane, siedemnaście Bellingham, ale Lewandowski tak, no nie najlepiej bym powiedział. Bruno też sobie coś tam pograł, więc nie jest źle, ale ogólnie jestem zadowolony. Bardzo cieszę się z Bellinghama, że to był dobry transfer. siedemnaście szesnaście, wow! Wracamy do Ligi Włoskiej, ale najpierw do naszego zespołu trafia Virgil van Dijk i Ruben Dias, osiemdziesiąt dziewięć overalla, no w teorii nie ma lepszego zestawienia obrońców środkowych. No będzie to wyglądało przemocarnie, więc Ruben Dias oraz Virgil van Dijk, no jest mega mocno. Teraz Serie A już musi się udać, prawda? Zobaczmy. Dobra, Liga Włoska, <laughs> lecimy z tym, no nie możemy teraz nie wygrać, no nie możemy tutaj odpuścić, żeby we Włoszech nie być numerem jeden. Inter na miejscu szóstym, na miejscu piątym Lazio, na miejscu czwartym Roma, na miejscu trzecim Milan, czyli z Juventusem walczyliśmy o pierwsze miejsce i pierwsze miejsce zdobywa Barcelona, tym razem się udało pięknie. Zrobiłem lekkie czystki, nie ukrywam, w zawodnikach, więc nie ma aż tylu możliwości na zmiany, czyli rotacja składu jest o wiele mniejsza i mam wrażenie, że to pomaga. Barcelona, Serie A, wygrywamy, piękna sprawa, moi drodzy, więc została nam tylko jeszcze jedna, a raczej dwie rzeczy do zrobienia. Dwóch zawodników dziewięćdziesiąt max overalla oraz finalny pojedynek w La Lidze. No i moi drodzy, jak dziewięćdziesiąt overalla, no to nie może być innych wyborów jak Courtois oraz Rodri. Ja nie ukrywam, że też zabranie Bellinghama, Valverde oraz Courtois, no będzie miało też inny jeszcze efekt, który pewnie domyślacie się jaki. W, szczególnie mówimy tutaj o walce, walce z Realem Madryt, ale my teraz zajmujemy się tym, żeby przejść i zobaczyć, jak to będzie wyglądało finalnie, więc oczywiście mamy Ter Stegena, ale zwiększamy o jeden ten overall. No i De Jonga, który tak delikatnie tutaj na S P D roli mógłby być bez problemu, to tutaj wrzucamy Rodrigo, no takie cztery jeden dwa jeden dwa nam się z tego zrobiło. Zespół jest absolutnie doładowany. Czy wystarczająco doładowany, żeby wygrać od razu La Ligę? Przekonajmy się. No dobrze, zobaczmy, czy Liga Hiszpańska zakończy nam od razu, czy każe powalczyć troszeczkę o to, co się wydarzyło. Idziemy do miejsca piątego, Real Sociedad. Miejsce czwarte to jest Athletic Club. Miejsce trzecie to jest Real Madryt, czy to jest Atletico? Walczyliśmy o mistrza. Mistrza zdobywa Barcelona, dziewięćdziesiąt jeden punktów, moi drodzy. I teraz mogę finalnie powiedzieć, zobaczmy sobie jeszcze na statystyki.
Tak żeby się, wiecie, pocieszyć. Trzech zawodników, ale tu bramek było nastrzelane. Ale tu nastrzelali bramek, zobaczmy. siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, fantastycznie. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć na sam koniec jedno. Stworzyłem potęgę oprócz tej ligi portugalskiej jednej, która nie wiem jakim cudem na mnie nie przeszła. Natomiast reszta poszło idealnie wszystko i mam nadzieję, że wam się podobało. Barcelona w przeciwieństwie do Chelsea, no chyba można powiedzieć, że została najlepszym zespołem świata. Dziękuję wam bardzo za uwagę, jeżeli się podobało, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na kanale. No i oczywiście do zobaczenia kolejnym razem. Na razie.